Money Traders we Fleetwood. Jest pół do, choć jeszcze zamknięci. Series 150 funtów, 150. Kontroler 8 dych, pogłupieli. Konsola 8 dych, no 106, 6 dych. Pro 120, Pro też stówka. Digital 270 funtów, 330 z dyskiem. 140. Kurna, za 100 funtów miałem okazję kupić w pudełku Portala, no ale na razie mi się nie spieszy do tej konsoli. 150 Switch, Wii, stóweczka, 220 OLED, Mario Edition. Więc co, idziemy do środka.